To nie jest koniec jeszcze, więc nie wiem, czemu się tak cieszę.
Wyobraź sobie podróż, która od samego początku nie idzie zgodnie z planem.
No chata niestety była zamknięta.
Anulowany lot, zepsuty autobus i dwie kobiety gubiące się na szlaku w dzikich górach Bośni i Hercegowiny.
Powiem tak, ostatnia godzina prawdopodobnie. To jest skrót, który wybrałyśmy, który był na mapie. Co więcej, ten koleś z chaty, który jest tutaj ze stowarzyszenia, potwierdził, że jest szlak, że można iść.
Tak właśnie zaczęła się moja przygoda na Bałkanach, ale to był dopiero początek. Po drodze dołączył do nas bezpański pies, który zdecydowanie nie miał zamiaru opuścić nas przez kolejne dni. Czy udało nam się wrócić na szlak? Jak potoczyły się losy naszego nowego przyjaciela?
Idź. Idź.
Serdecznie zapraszam na film. Chciałyśmy rozpocząć wędrówkę po górach w okolicy Mostaru, jednak w wyniku moich komplikacji z transportem i ostatecznie trzydniowego opóźnienia musiałyśmy skrócić trasę, złapałyśmy autostop do Jablanicy,
Ile dni trasa?
gdzie zaczęłyśmy wspólną wędrówkę szlakiem Via Dinarica.
No niestety, takie obrazki też się zdarzają. I do tego jeszcze mamy bezdomnego kolegę, który absolutnie nie chce nas opuścić, więc nie możemy go karmić. Tu ma taką wszywkę, że był wykastrowany pewnie i dostał szczepienia. Misiu, idź do domu. Idź do domu. Idź. Idź. Idź do domu, szybciutko. Ten odcinek z Jablanicy to jest naprawdę potężne podejście. Wczoraj przeszłyśmy jakieś 4 km tylko na wieczór, bo tak udało mi się dojechać, biorąc pod uwagę moje opóźnienie. Przez pierwszy tydzień po tym szlaku nie idę sama, mam towarzystwo. Jest ze mną Barbara, którą możecie kojarzyć z filmu z Winnicy, z Podkarpacia i idziemy razem. Potem będę kilka dni szła sama, a potem dołącza do mnie jeszcze kolejna dwuosobowa ekipa. Zróżnicowany szlak pod względem towarzystwa. Cieszę się, że nie idę cały czas go sama. Plecak myślę, że z 15 kg waży. No i wciąż nie opuszcza nas nasz towarzysz i trochę obmyślałyśmy plan, jak się go pozbyć, bo no on jest chyba takim bezdomnym psem, ma tego klipsa, że jest zaszczepiony, więc ja już myślę, jak to rozegrać, żeby zadzwonić do takich służb, żeby go zabrali, no bo on no idzie z nami, a tu zaraz nie ma żadnych miasteczek.
Raczej jedzenia nie znajdzie, no a my go nie karmimy, żeby się do nas całkowicie nie przywiązał, bo to już będzie tragedia. Póki co, no, idzie z nami, nie da się go przegonić, próbowałam, nie zachęcam go do kontaktu. Próbowałyśmy go zgubić, no ale on jest cwany i idzie. Tu będzie woda. Spotkałyśmy w chacie tutaj ludzi, którzy też idą szlakiem i się okazuje, że to jest Foxy i w ogóle jest znany i mam nadzieję, że on z nimi pójdzie, także chyba problem psa z głowy i jest woda. To jest deszczówka. I ten ziomeczek mówił, że piją normalnie, ale przetestuję filtr tak w razie czego. Czyli co, do pełna, nie?
No. O.
To jest skrót życia. Powiem tak, ostatnia godzina prawdopodobnie.
Mam życie.
To jest skrót, który wybrałyśmy, który był na mapie. Co więcej, ten koleś z chaty, który jest tutaj ze stowarzyszenia, potwierdził, że jest szlak, że można iść. I nawet się wracałyśmy i też powiedział, jak na niego wejść. No i tak naprawdę to się przedzieramy przez kosodrzewinę i teraz nie wiem, od 20 minut dopiero zobaczyłyśmy, gdzie jesteśmy, w sensie, że widzę coś więcej niż tylko krzaki. I jak zwykle potwierdza się, nigdy nie idź skrótem.
Jest takie powiedzenie, że najdłuższa droga zaczyna się od chodźmy na skróty.
Jesteśmy całe mokre, dosłownie. Chociaż to nie jest koniec jeszcze, więc nie wiem, czemu się tak cieszę. Patrz, to jest ścieżka. Tam. Dobra. Proszę bardzo. O.
Chyba tak.
I jeszcze ten pies wrócił, żeby nie było. Już mówiłam, że się go pozbyłyśmy, bo nawet zamknęli go w chacie, żeby został z nimi. I nie wiem, po 5 minutach może go wypuścili i znalazł trop za nami i nas dogonił i znowu jesteśmy we trójkę. I on w ogóle ma świetną wycieczkę z tego. No skrót okazał się naprawdę męczący. Całe szczęście. Ścieżka jest, wróciłyśmy na dobry tor, ale szczególnie naprawdę widzę, że trzeba będzie się tutaj pilnować, zaglądać często do mapy, bo o ile czasami są dobre odcinki, że jest znakowanie, to czasami Najgorsze, że na mapie nie zgadza się rys ścieżki, że niby jesteśmy na niej, a jej nie ma, że jest to trochę przesunięte, także jak tylko znikają oznakowania, to od razu zaglądam do mapy, bo na kolejne skróty chyba już nie mamy siły. Zostało nam jeszcze jakieś 4 kilometry, niecałe już, do chaty, która wiem, że będzie zamknięta, bo ten ziomeczek z poprzedniej to powiedział, bo wczoraj tam spał i sam ją zamknął. Ale liczę na jakiś daszek, no i najważniejsze to, że będzie tam woda. Także lecimy. Końcówkę i jedyne, o czym marzę po dzisiaj tym wilgotnym dniu, bo mimo, że nie padało, to jednak no wszędzie tutaj jest woda na krzakach, także do kolan, a nawet wyżej wszystko mokre, bluza mokra. No to właśnie o tym śpiworku i rozgrzaniu marzę już, no ale to za godzinę albo i lepiej. No chata niestety była zamknięta. Trzeba by dzień wcześniej zadzwonić, ale nawet nie miałyśmy zasięgu. A chata jest całkiem duża i na pewno w środku jest bardzo przytulnie, ale my tego nie zaznałyśmy. Noc była dość zimna, myślę, że było około 2 stopni, ale był moment, że jak kropił deszcz, to zamieniał się w taki śnieg, grad. Także naprawdę musiało być zimno, dlatego spałyśmy w jednym namiocie, żeby się lepiej dogrzać. I idę sprawdzić, bo okazało się, bo wieczorem tego nie widziałam, że jest strzałka do toalety, więc może chociaż tyle uda się skorzystać z tego miejsca. No ale nasz namiot był pod dachem, także dobrze, że tu wczoraj dotarłyśmy. No i jest. Z kogutem i z kurką. No to ja do kurki. Wow. I jest taka dziura, taka to toaleta. Pogoda niestety kiepska, zapowiada się też tak na kolejne dni, także chyba trochę uciekniemy z tego szlaku. Dzisiaj tylko trzeba zejść jakieś 16 km, a potem chyba podjedziemy stopem i ominiemy jedno wejście na kolejny dwutysięcznik, bo no nie widzę sensu, jak mamy marznąć, jeszcze się rozchorujemy, także trzeba jak zwykle w takich warunkach no być elastycznym i też nie cisnąć na siłę, no bo jak ma nas burza gdzieś wysoko złapać, no to to jest po prostu nierozsądne.
Na szczęście sparowałam się 50.
Całe szczęście schodzimy w dół, tak jak się powinno, chociaż burz nie zapowiadają, bo udało nam się złapać trochę internetu i sprawdzić pogodę. Raczej to będzie wiatr i ewentualnie jakieś takie krople deszczu, ale no nie wygląda to za ciekawie, także dobrze, że schodzimy.
Tego dnia wiatr był tak silny, że gdyby nie mój plecak, to nie wiem, czy udałoby mi się utrzymać na nogach. Jednak z każdym krokiem w dół robiło się coraz przyjemniej, bezpieczniej i cieplej. Pod tym kościołem żegnamy się z naszym czworonogiem, Foxy, przeze mnie zwany misiem. Wyglądał tak, jakby dobrze znał to miejsce, niedaleko stamtąd jest wieś, więc miałam poczucie, że sobie poradzi. My ruszyłyśmy dalej autostopem do najbliższego miasta, żeby wynająć pokój, umyć się, wysuszyć nasz sprzęt, odpocząć i obmyśleć dalszy plan naszej wycieczki.
Opuszczamy nasze fantastyczne lokum i lecimy na wylotówkę. Plan jest taki, że dojeżdżamy do granicy z Chorwacją i potem idziemy dalej. Pogoda w górach no nie rozpieszcza, a kolejna noc, gdzie budzimy się i widzimy śnieg, no to raczej nie jest najlepszy pomysł.
Tak.
I jesteśmy na granicy, przechodzimy ją pieszo. To zazwyczaj budzi takie poruszenie, że nie mamy żadnego auta, ale najważniejsze, że jesteśmy. No i koniec fazy autostopu, idziemy dalej szlakiem, wracamy, chociaż niestety pierwsze kilometry będą autostradą. <laughs> Za to ta sprężyna, nie prąd. Że fajnie. Na końcu. Jak mniemam, chodziło o to, że jest ładny widok. <laughs> Bo coś mi tu zostało pokazane. Tutaj jest wyjątkowo łatwo o dobre miejsce na namiot. Na przestrzeni kilometrów to na mapie było widać ze dwa domy.
You arrived with good intentions and you never meant to leave. I handed you my secrets and you wore them on your sleeve.
No, patrz jak wygląda. No.
Truth is, I'm a stepping stone on your way to greater things.
Te otręby bierzesz na kur i pan ci może zmielić je albo na drobno, albo nie na drobno, zależy jak sobie życzysz. A nie wiem, gdzie jest ta reszta.
A po ile ta mąka tutaj, proszę pani?
Po euro dużo.
Mamy wodę od panów młynarzy. Wszystko chcą nam pokazywać, jak robią. Możesz z tyłu pokazać, jak woda leci i napędza młyn.
No.
I got vengeance on my mind and anger in my chest. All my skeletons have eyes and they're shaking their fists.
No pan jest taki kochany, poczęstował nas swoim obiadem. Zapowiedział, że jak będzie w Lublinie, bo ja powiedziałam, że z Lublina, Baśka powiedziała, że z Krakowa, chociaż w ogóle nie jest z Krakowa, to mówi, że jak ja będę w Lublinie i w Krakowie, to wy mi dacie obiad.
Bottle trying to drag me to my knees, and I can't afford to fall apart every time we meet. Oh, there's a ghost after me.
Opuszczamy właśnie miejscowość Grab, która przysporzyła nam wielu rozrywek od wizyty w młynie po bardzo przyjemny sklep. I teraz się okazało, że skrót, który znalazłam na mapie, istnieje i to jest bardzo przyjemna droga przez pola. Także kolejne kilometry znowu po płaskim, więc ta Via Dinarica no to jest taka mocno zmienna, bo gdyby tylko dało się przekraczać granicę z Bośnią tak swobodnie w górach, no to ten szlak wyglądałby zupełnie inaczej. Ale powiem szczerze, że takie widoki, gdzie jest się na dole i widać góry, no to też jest miła odmiana po takich przygodach, gdzie jest deszcz i nie można znaleźć przejścia przez krzaki, także nie narzekam. Jutro niestety się już rozstajemy z Barbarą, ona leci w swoją stronę, łapie stopa do Splitu i wraca do swojego życia, a ja kolejne dni będę iść sama. A za kilka dni przyjeżdża kolejna ekipa, dwie osoby i przez kolejny tydzień będziemy iść razem. Także też fajnie, bo mam cel, żeby dalej iść. Tam czeka też na mnie pralka i wynajęte jakieś małe mieszkanko. Także motywacja ogromna i to był naprawdę dobry krok, żeby trochę tą Bośnię jeden kawałek ominąć, bo tam pogoda prawdopodobnie dalej jest niezatęga, a my tutaj dzisiaj 17 stopni, słoneczko. Także jeszcze ostatnie momenty lata czuć i to bardzo cieszy. Aha. O, no cześć. I znalazłyśmy idealną miejscówkę na przerwę obiadową. Boisko pod miastem. Można wybrać takie siedziska, stoły barowe. Także krótka przerwa i niestety będziemy już szukać nasze ostatnie wspólne miejsce na namiot.
I znalazłyśmy przy miedzy koło pola fajne miejsce na namiot. Niedaleko rzeki i jutro wstaniemy i od razu wracamy na ścieżkę. Na polu nic już nie ma, raczej takie ściernisko i obok są drzewka. Także fajnie można się schować i przespać po cichu, bezpiecznie, nikomu nie przeszkadzając. Także zaraz zabieramy się za rozkładanie i spanie nareszcie. Dzisiaj całkiem długi dzień, prawie 26 km, ale prawie cały czas po płaskim, także też przyjemny, no i dużo się działo, także na pewno będę fajnie wspominać.
Jeszcze teraz się okazało, że walczyłam z czymś bez sensu. Bo myślałam, że ślimak wszedł na namiot. I go próbowałam tak, wiesz, tak robiłam cały czas. A to był ten znaczek Naturehike od środka.
Nie chcę wracać do życia.
No Barbara, gdzie będziesz jechać? Zostań ze mną, idziemy dalej.
Nie.
Pa!
Z Wami też się tutaj żegnam, ale oczywiście to nie koniec moich przygód. Możecie liczyć na kontynuację. W kolejnym filmie będę dalej iść i zdobywać najwyższy szczyt w Chorwacji. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i jak zwykle widzimy się w kolejnym filmie.